Magiczne wody Guzowego Pieca. Dawno temu w Dolinie Tajemniczej i Przeklętej, położonej na terenach Warmii i Mazur, płynął strumień, który od wieków stanowił zagadkę dla wszystkich okolicznych mieszkańców. Każdy bowiem, kto choć raz zanurzył się w jego wodach, prędzej czy później doświadczał wielu niepowodzeń, które doprowadzały go do życia w nędzy. A wody ów maleńkiej rzeczki znane były z dorodnych ryb, raków, bujnej roślinności i innych naturalnych bogactw. W każdej z pobliskich osad krążyły jednak coraz to straszniejsze i bardziej przekonujące historie o jego tajemnej złej sile. Według znachorów jej źródło miało znajdować się obok maleńkiej kapliczki, usytuowanej obok strumyka nazywanego Guzowym Piecem. W kapliczce, według opowieści, miała zostać uwięziona sekretna figurka, zaczątek czarnej siły magicznej. Śmiałkowie z całego kraju przybywali do sławetnego miejsca złych mocy, aby spróbować wyjaśnić ową zagadkę. Pewnego razu do malowniczo położonej wsi przybył odważny młodzieniec Anatol, któremu niestraszne były żadne przeklęte moce. Jego niepokorny charakter dawał mieszkańcom nadzieję na to, iż dzięki dobrodziejstwu strumyka będzie się im żyć dostatniej. Nie namyślając się długo, chłopak udał się w okolice kapliczki. To, co zobaczył, przeszło jego najśmielsze oczekiwania. Oczy tajemniczej figurki przedstawiającej kobietę zionęły ogniem. Nikt wcześniej nie miał odwagi, aby podejść do kapliczki na tyle blisko, żeby to zobaczyć. Otworzywszy drzwiczki od szklanej kopuły, Anatol chwycił glinianą podobiznę kobiety i wrzucił do rwących wód strumyka. W tym momencie nad zakątkiem rozległ się przeraźliwy hałas, a wody guzowego pieca zaczęły wrzeć. W miejscu, gdzie jeszcze przed chwilą stała kapliczka, ziemia zadrżała i pękła w pół. Woda ze strumyka zaczęła wlewać się do otworu w ziemi, wypełniając go po brzegi. Po przeklętym strumyku nie było już śladu. Oczom młodzieńca ukazało się za to jezioro, z tafli którego bił wyraźny, jasno-błękitny blask, a obrzeża porastała roślinność pełna kwiatów. Anatol, dając dowód temu, że uwolnił ów miejsce od złych mocy, postanowił wykąpać się w wodach guzowego pieca. Jego skóra natychmiast odmłodniała, włosy stały się grubsze i bujniejsze, sam też odczuł duży przypływ sił.
Ciało wcześniej pokryte bliznami po licznych walkach nabrało zdrowego wyrazu. Od tamtego czasu wszyscy mieszkańcy mieli w okolicy prawdziwe źródło magicznej wody. Każdy bowiem, kto choć na chwilę zanurzył się w jej lustrze, stawał się silniejszy, tryskał zdrowiem i dobrym samopoczuciem. Krążyły również pogłoski, że guzowy piec zapewniał długie życie przepełnione dobrocią i miłością. Obecnie historia mrozi krew w żyłach już tylko najstarszym. Młodszym jezioro znane jest jako źródło wszelkiego dobra, szczęścia i pomyślności. Autor Paweł Brzozowski.